Witam. W tym filmie zajmiemy się bardzo przyjemną częścią sprzedaży oraz tą, która ma bardzo duży wpływ na poziom sprzedaży i to, jak możemy kontrolować jego wzrost. Są to promocje i obniżki masowe. Pierwszą rzeczą, jaką zrobimy, jest dodanie promocji na pojedynczy produkt. Aby to zrobić, przejdźmy do katalog produktów i wybierzmy opcję promocje. Możemy tutaj do, do, dodawać promocje do pojedynczych produktów. Wybierzmy więc nowy produkt i wybierzmy produkt, do którego chcemy dodać promocję. W tym wypadku niech będzie to nasz dwudziestojednocalowy telewizor Toshiba. W menu mamy pokazaną aktualną cenę netto tego produktu. Wpiszmy więc nową cenę. Możemy również podać promocję w formie obniżki procentowej, na przykład dziesięć procent. Drugą opcją, z jakiej możemy skorzystać, ale nie musimy, jest data dostępności promocji oraz data ważności promocji. Pierwsze to dzień, kiedy promocja zaczyna obowiązywać. Jest to przydatne, kiedy chcemy ogłosić promocję na jakiś produkt, która zaczyna się powiedzmy pierwszego dnia najbliższego miesiąca, ale promocję reklamową rozpoczynamy już dziś. Aby nie zapomnieć o wprowadzeniu tej promocji, możemy ją tutaj automatycznie zaprogramować. Możemy również powiedzieć i zaznaczyć, kiedy promocja ma się skończyć. Jeśli promocja trwa choćby, chociażby jeden miesiąc, warto z tego tutaj skorzystać, aby nie musieć się martwić o to, aby ją potem wyłączyć. W tym wypadku jednak zdecyduję się nie, nie ustawiać tych opcji, gdyż chcę ręcznie cały czas kontrolować poziom sprzedaży tego produktu. Po podaniu nowej ceny i wszystkich innych opcji klikam Wstaw, aby uruchomić promocję. Kiedy przejdę do sklepu <clears throat> i odświeżę, zobaczę, jak wygląda moja promocja. Jak widać, system sklepowy automatycznie oblicza, ile potencjalny kupujący oszczędza oraz przekreśla starą cenę i pokazuje nową. Zostało to stworzone specjalnie w ten sposób, aby wszystkich potencjalnych kupujących jak najbardziej zachęcić do zakupu. Jak widać, jest to bardzo prosta w obsłudze i bardzo potężna opcja. Drugą jest obniżka masowa. Wybierzmy katalog produktów, obniżki. <clears throat> Mam tutaj już jedną promocję wprowadzoną. Usunę ją, ponieważ zależy mi na tym, aby dodać całkiem nową obniżkę masową. Klikam nowa obniżka. Po czym podaję najpierw nazwę obniżki. Niech będzie to super promocja na rok dwa tysiące ósmy. Wartość obniżki, mogę tutaj podać wartość kwotową oraz obniżkę procentową. Kiedy robimy masową obniżkę, najlepiej podać obniżkę procentową, niech będzie to pięć procent. Mogę również zaznaczyć, że jeśli dany produkt jest w promocji, można ignorować cenę promocyjną i dołączyć obniżkę do ceny produktu, ignorować warunki obniżek, nie uwzględniać obniżki w produktach, które już są w promocji, lub też dołączyć obniżkę do ceny promocyjnej. Wszystko zależy od nas. Mogę też wybrać, czy obniżka ma dotyczyć całego asortymentu, czy na przykład tylko telewizorów, lub też tylko telewizorów L C D. W tym wypadku promocja ma dotyczyć wszystkich produktów w sklepie. Klikam Wstaw, po czym klikam na status, który automatycznie jest wyłączony, aby włączyć promocję. Kiedy wejdę do sklepu, Zobaczę, że cena produktów po obniżce została ponownie przeliczona. Jest to nie tylko cena naszego telewizoru Toshiba, ale również dwóch innych testowych produktów, które zostały wcześniej wprowadzone do sklepu. Kiedy przejdę do kategorii test, zobaczę, że dwa testowe produkty również są po obniżce. Jest to bardzo przydatna i bardzo praktyczna opcja. Przejdę teraz do panelu administracji i wyłączę tą promocję i obniżkę. Aby to zrobić, wystarczy zmienić jej status ponownie na krzyżyk, klikając tylko na kolumnę status. Całość jest bardzo prosta i bardzo intuicyjna. Polecam jak najczęściej korzystać z obniżek i promocji, aby zachęcać wszystkich klientów do jak najszybszego zakupu. Dziękuję za obejrzenie tego filmu i zapraszam do kolejnych. Pozdrawiam, Michał, expromopl.